Dobry dzień. Jeżeli zastanawiasz się, czy warto kupić Toyotę R A V cztery trzeciej generacji i jakie problemy możesz napotkać w trakcie eksploatacji, to dobrze trafiłeś. Zatem problemy z korozją nie są typowe dla R A V cztery trzeciej generacji. Wyjątkiem są te egzemplarze, w których już po kilku latach eksploatacji na przedniej krawędzi maski pojawiły się plamy rdzy. Dilerzy spokojnie reagowali na takie usterki i eliminowali je w ramach napraw gwarancyjnych. Inna sprawa, że te egzemplarze, które obecnie pojawiają się na rynku wtórnym, już dawno nie były objęte żadną gwarancją. Jeśli więc problemy pojawią się dopiero teraz, będziesz musiał je rozwiązać samodzielnie. Dotyczy to również ciężkich tylnych drzwi na zawiasach, na których znajduje się również koło zapasowe. Drzwi stopniowo zaczynają się zwisać, dlatego właściciele muszą zmienić zawiasy w drzwiach. Przednia optyka Toyoty R A V cztery również nie była zbyt mocna. Idealnych osłon reflektorów nie znajdziesz już w crossoverach o przebiegu mniejszym niż sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Udaje im się zauważalnie zachmurzyć się dosłownie po od dwóch do trzech latach. Natomiast idealne reflektory w modelu ze sporym przebiegiem jednoznacznie wskazują, że z jakiegoś powodu zostały wymienione. Wnętrze Toyoty R A V cztery nie pozwala na drogie materiały wykończeniowe. Ale mimo to wnętrze japońskiego crossovera nie spieszy się ze starzeniem. Oczywiście nie obyło się bez zarysowań na kierownicy, dźwigni zmiany biegów i często używanych przyciskach, ale takie defekty są mniej więcej typowe dla wszystkich samochodów używanych. Z biegiem czasu w kabinie pojawia się więcej obcego hałasu, a siedzenia, które już nie mają wyraźnego profilu, zaczynają wyglądać niezbyt atrakcyjnie. Problemy z elektryką nie są typowe dla R A V cztery trzeciej generacji. Najczęściej właściciele narzekają na wyłącznik krańcowy umieszczony pod pedałem hamulca, który odpowiada za włączenie świateł stopu. Jego styki mają tendencję do przepalania, po czym lampa przestaje świecić. Nie odnotowano żadnych innych typowych problemów elektrycznych. Na naszym rynku R A V cztery sprzedawany był z silnikami benzynowymi o pojemności dwa i zero dziesiątych i dwa i cztery dziesiątych litra. W samochodach, które zostały nieoficjalnie sprowadzone z rynku amerykańskiego, można znaleźć trzy i pięć dziesiątych litrowy zespół napędowy. Każdy z tych silników, przy odpowiedniej konserwacji i zastosowaniu wysokiej jakości oleju i paliwa, z łatwością wytrzyma od dwustu pięćdziesięciu do trzystu tysięcy kilometrów. Łańcuch rozrządu wytrzymuje dwieście tysięcy kilometrów, pasek napędowy zamontowanych jednostek wytrzymuje do sześćdziesięciu tysięcy kilometrów. Jedynym słabym punktem jest pompa, która w silniku dwa i cztery dziesiąte litrowym ma tendencję do wyciekania przy małych przebiegach. Należy również zwrócić uwagę na grzejnik. Jeśli nie utrzymasz go w czystości, może zacząć przeciekać po przejechaniu od stu dwudziestu do stu czterdziestu tysięcy kilometrów. Co ciekawe, silnik dwa i cztery dziesiąte litrowy został pierwotnie stworzony z myślą o rynku amerykańskim, dzięki czemu łatwo trawi benzynę dziewięćdziesiąt dwa oktanową.
Co więcej, zwykła benzyna dziewięćdziesiąt pięć z większym prawdopodobieństwem zaszkodzi tej jednostce napędowej. Jego zastosowanie powoduje problemy z sondą lambda i grupą tłoków. Ważnym niuansem, który warto wziąć pod uwagę przy zakupie, jest to, że dynamika samochodów z silnikami dwa i zero dziesiątych i dwa i cztery dziesiąte litra różni się dość nieznacznie. A jeśli wybrany egzemplarz nie będzie wyposażony w najwydajniejszy automat, to w warunkach miejskich różnica będzie ledwo zauważalna. Tego samego nie można powiedzieć o zużyciu paliwa. W tych samych warunkach dwulitrowy silnik będzie zauważalnie bardziej ekonomiczny. Celowe poszukiwanie Toyoty R A V cztery z silnikiem dwa i cztery dziesiątych litra powinno być skierowane wyłącznie do tych miłośników motoryzacji, którzy planują częste podróże z w pełni załadowaną kabiną i bagażnikiem. Skrzynie biegów, manualna, automatyczna i C V T, w Toyocie R A V cztery okazały się najlepsze. Każdy z nich przy prawidłowej eksploatacji może przejechać około trzysta tysięcy kilometrów. Regulowany okres wymiany oleju wynosi czterdzieści tysięcy kilometrów. W przypadku automatycznej skrzyni biegów wraz z wymianą oleju konieczna będzie także wymiana filtra. Automatyczny, nawet przy dużym przebiegu, powinien zmieniać biegi bez szarpnięć i szarpnięć. Jeśli występują takie problemy, lepiej odrzucić taki przypadek. Jeśli poprzedniemu właścicielowi udało się doprowadzić do takiego stanu archaiczną czterybiegową automatyczną skrzynię biegów R A V cztery, możliwe, że inne elementy crossovera mogą wkrótce sprawić nieprzyjemne niespodzianki. Układ napędu na wszystkie koła japońskiego crossovera to kolejny przykład bardzo niezawodnego mechanizmu. Najważniejsze, żeby nie przesadzić w terenie i wymieniać olej co czterdzieści tysięcy kilometrów. Bardzo rzadko zdarza się, że złącza sterujące sprzęgła wiskotycznego odpadają z powodu korozji. A potem Toyota R A V cztery zmienia się z crossovera z napędem na wszystkie koła w zwykły samochód osobowy z napędzaną przednią osią. Na szczęście takie problemy są izolowane. Zawieszenie okazało się nie mniej trwałe. Żywotność dźwigni wynosi od stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów, amortyzatorów osiemdziesiąt do stu tysięcy kilometrów, drążków kierowniczych osiemdziesiąt do stu tysięcy kilometrów. Ciche bloki będą musiały zostać wymienione po przejechaniu stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Na tym tle przekładnia kierownicza, która może grzechotać po przebiegu od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy kilometrów, wydaje się szczerze mówiąc zawodna. W razie potrzeby mechanicy mogą to rozwiązać, ale takie naprawy w najlepszym wypadku wytrzymają od piętnastu do dwudziestu tysięcy kilometrów. Znaczące jest to, że Japończycy nadal udoskonalali mechanizm kierowniczy. Po aktualizacji w R A V cztery zaczęto instalować inny wał napędowy wału kierownicy. Statystyki pokazują, że problemów jest mniej. Podczas zmiany stylizacji w dwa tysiące dziesiątym roku crossover otrzymał również zmodernizowane wahacze tylnego zawieszenia. Właściciele R A V cztery z pierwszych lat produkcji często narzekali na tarcze hamulcowe.
Według nich ten ostatni szybko się zużywał i przegrzewał. Oczywiście znalezienie egzemplarza z oryginalnymi tarczami i podkładkami jest teraz po prostu nierealne. Zatem żywotność materiałów eksploatacyjnych w układzie hamulcowym będzie całkowicie zależeć od tego, jak wysokiej jakości części zamienne zostały wybrane podczas wymiany. Czyszczenie i smarowanie zacisków hamulcowych to obowiązek każdego posiadacza japońskiego crossovera. Zapobiegnie to zakwaszeniu mechanizmu, po którym przestanie prawidłowo wykonywać swoją pracę. Do czasu debiutu Toyoty R A V cztery trzeciej generacji nie tylko Japończycy, ale także Europejczycy i Koreańczycy zaznaczyli swoje miejsce w segmencie kompaktowych crossoverów. Ci, którzy szukają używanego crossovera, mają więc bardzo duży wybór. Ale jeśli na pierwszym miejscu postawisz niezawodność, to trzeci R A V cztery zdecydowanie nie ma konkurencji. Najważniejsze, aby nie natknąć się na okaz, który w ogóle nie był monitorowany. Wiele osób wierzy, że Toyoty w ogóle się nie psują, dlatego ograniczają konserwację tylko do najpotrzebniejszych czynności. Naturalnie margines bezpieczeństwa nawet najbardziej niezawodnego mechanizmu, który można nazwać trzecią generacją japońskiego crossovera, jest nadal ograniczony. Za niezawodność i jakość, jak to zwykle bywa w przypadku Toyoty, trzeba dużo zapłacić. Jeżeli jesteś właścicielem, koniecznie zostaw komentarz na temat tego samochodu, twoja opinia na pewno pomoże innym w wyborze auta.